To teraz zmiana nacisku z dobrej współpracy rządu, samorządu z rządem na dobrą współpracę samorządu z samorządem, tak?
Nie, ja cały czas uważam, że jeżeli są osoby, które chcą z nami współpracować, ja nie przekreślam tej współpracy, ja to powiedziałem już parę razy z rządem. Uważam, że pan premier Mateusz Morawiecki, pani europoseł Wiśniewska, pan minister Puda, jest tam parunastu polityków, którzy robili dobrą robotę, a więc też bym chyba był hipokrytą, gdybym stwierdził, że to, co było, jest złe i teraz będzie idzie lepsze. Owszem, są pewne sprawy fundamentalne, gdzie się różnimy i nie szło tego rozwiązać politycznie, więc no, stwierdziłem, że ten ruch do przodu odnośnie ruchu samorządowego uwolni sytuację i też będę zachęcał wszystkich do współpracy. My się nie obrażamy na tą rzeczywistość. Tak się to wszystko potoczyło i będzie się jeszcze toczyło, zobaczymy, co się jeszcze dzisiaj wydarzy. Ale ja się cieszę, że udało nam się też znaleźć porozumienie i tutaj dziękuję panu prezydentowi Tychów, Andrzejowi Dziubie, panu prezydentowi Sosnowca, Arkowi Chęcińskiemu, innym samorządowcom za to, że rozmawiamy, szukamy tych najlepszych rozwiązań dla samorządu. Ja nie jestem zamknięty na dalszą współpracę, no ale jednak pewien algorytm musi zadziałać. Udało nam się nawiązać sensowne porozumienie, zobaczymy, co będzie dalej. Umówiliśmy się na współpracę. Mam nadzieję, że będzie opierał się na dwóch filarach: uczciwości i pracowitości. I to jest zasada, którą tutaj przestrzegam. A ten model polityczny, uważam, się wyczerpał. Myślę, że to dla województwa też jakiś kolejny krok do przodu i poczekałem jeszcze do tego, co się dzisiaj wydarzy. Ale z drugiej strony to ja uważam 3-3,5 roku tej współpracy za bardzo dobrą. Też bardzo dużo wsparcia od rządu dostaliśmy, od pana premiera Morawieckiego. No ale taka decyzja została podjęta. Ja się czuję z nią dobrze.
Z nami są już potencjalni członkowie nowego zarządu. Czy pan zna ich dobrze? Jak pan sobie wyobraża współpracę?
Jakby to powiedzieć, wszystko w swoim czasie. Już ten dzisiejszy dzień jest pełen napięcia, ale myślę, że dobrniemy do tego momentu, kiedy trzeba wszystko poukładać i też chyba za chwilę to będzie.
Jeszcze dzisiaj.
Tak.
Panie marszałku, a co zadecydowało tak ostatecznie o tym, że taka decyzja właśnie teraz?
Brak odpowiedzi liderów politycznych na problemy w zarządzie województwa. Brak wsparcia w pewnych zakresach. Ja nie wychodzę z założenia, że muszę trwać do końca kadencji. Wydaje mi się, że te informacje, które przekazywałem dalej o tych problemach, o braku jedności w zarządzie województwa, nie znalazły odpowiedniego gruntu. Wydaje mi się, że jeżeli ja otrzymuję odpowiedź, że mam trwać do końca kadencji w takim, a nie innym układzie politycznym, to nie jest to dla mnie rozwiązanie, bo pewne sprawy muszą być transparentne, a w ostatnim czasie, parę miesięcy, trochę kontroli wniosków, które niekoniecznie mnie satysfakcjonują i uważam, że tak jak powiedziałem na wstępie, dwie zasady: uczciwość i pracowitość, i albo tego przestrzegamy, albo się pożegnajmy.
Jak długo to trwało, panie marszałku, że się pan zastanawiał nad tym?
Jaki będzie rozkład szabel teraz?
No, ostatnie pół roku. Dobrze, ale jeszcze, szanowni państwo, będzie jeszcze czas. Mamy głosowania. Do zobaczenia.
Czy po głosowaniu jeszcze się spotkamy?
Tak, tak.